Ty, a tu jest powietrze w kole?
Jest. Jest, co ma nie być? Jest.
Ale tylko na górze.
Tak. dwieście osiem, jeden, dwa, PureTech, sto dziesięć koni mechanicznych.
Ze start stopem.
Turbo doładowany. Ta tam start stop można pominąć, bo zawsze można wyłączyć.
W cenniku jest.
W cenniku jest. Ale dzięki tym stu dziesięciu koniom zdaje się, że ten samochód może być całkiem fajny. Lubiłem dwieście pięć, sto sześć, dwieście sześć, no dwieście siedem, dwieście siedem pominę.
Nie lubiłeś dwieście siódemki.
Nie, dwieście siedem mi się nie podobała, ale
Kolejny ładny Peugeot.
kolejny ładny Peugeot. W końcu wrócili do tego, co potrafią robić naprawdę dobrze, a małe samochody od lat robili całkiem fajne. Że na różowo.
Powiem tak, fotel jest ok, miejsce na łokieć mam, z przodu siedzi mi się dobrze, nogi mi się mieszczą, jak na, jak na, jak na mały samochód jest.
Tak, potwierdzam. Kierownica jest ok. O, no ma, proszę, mało skręcam kierownicą.
A to jakie mało!
Czas szybko leci, jest po lifcie. Zmieniono silniki. Silniki pewnie zmieniono głównie dlatego, że tamte, które były, nie spełniały stosownych, stosownych norm emisji.
Do kamery patrz, a nie na mnie. O.
Otwieram maskę. Stosownych norm emisji spalin.
Patrząc do kamery.
Więc teraz mamy jeden dwa turbo, sto dziesięć koni.
Co to za dywan?
No właśnie, jakaś szmat.
To jest, to jest takie...
O, poczekaj, to się da zdjąć. Ja, ja lubię zdejmować wszystko, co jest nie, nieprzekręcone.
Tak, potem tego nie założymy, ale możemy zdjąć.
A, jak nie założymy? Ja nie założę. O.
O.
A wiesz co, w tych starych było fajnie, bo to to było jakieś takie z napisami, można sobie było nad łóżkiem powiesić, a, a to takie szmaciane.
Plastikowe z napisami. Redukcja kosztów.
To... Dobrze, więc skrzynia chodzi zupełnie inaczej niż w Maździe M X pięć.
Tak.
Tak, to na pewno.
Odwrotnie, o!
<laughs>
Czekaj, odwrotnie, to jedynka do...
Nie próbuj. Nie.
Rakietowy.
<laughs> Nie próbuj. To ja to, ja to założę, udowadniając swój profesjonalizm. O ile oczywiście założę.
Piotrek udowadnia.
No, udowadniam, proszę bardzo.
Proszę bardzo, udało się.
Jest jak nowe.
Potrafimy zdjąć i założyć osłonę na silnik.
Możecie założyć warsztat w zasadzie.
Chwileczkę, to ja poczytam, poczytam co, co o tym samochodzie mówi prawdziwy fachowiec Tomasz Kamiński.
Poczytaj. Co na...
Udany silnik i wygląd. Samochód prezentuje się wręcz sportowo, a do takiego stylu idealnie pasuje dynamiczna jednostka napędowa. Także kręcenie niewielką kierownicą kojarzy się z samochodami o sportowym charakterze.
No patrz.
Daj mi czytać.
Nakręcę trochę, a...
Szkoda tylko, że Peugeot dwieście osiem jest drogim maluchem. No właśnie. Jak, słu- jak słusznie zauważył redaktor Tomasz Kamiński, uznany ekspert w branży motoryzacyjnej, proszę pana, to nie jest tanie auto.
No, to nie jest tanie auto. Tak. Nie.
Otóż, proszę pana,
Z tym silnikiem nie może być tanie.
sześćdziesiąt dwa tysiące trzysta kosztuje w podstawie testowana.
W podstawie, ale podstawa jest tylko w wersji Allure, najbogatszej. Bo do wersji podstawowej nie dokupimy, nie, wersji podstawowej nie możemy kupić z tym silnikiem. Ten silnik jest dostępny tylko w wersji najbogatszej wyposażenia, więc no, samo z siebie rozumie się, że musi swoje kosztować, bo na pokładzie jest więcej elementów, które w zwykłym Peugeocie są niedostępne.
Tanio nie będzie. Tanio nie będzie. Nie, to silnik wyje.
Tak, tak, tak.
Nie jest to zbyt natarczywy dźwięk, pewnie nie będzie tego słychać na nagraniu, ale, ale słychać takie buczenie. Uuu.
No. Nie no, ale no. Jeździ, skręca, hamuje, tylko biegu, biegi, biegi. Fajnie wygląda.
Fajnie, to prawda, jeden, jeden z ładniejszych samochodów w tej klasie.
sto dziesięć koni z turbodoładowaniem, trzy, z trzech cylindrów.
Jeździłeś tym?
E, jeździłem trzysta ósemką z tym silnikiem.
Bo ja jeszcze tym nie jeździłem.
Ja jeszcze tym też nie jeździłem. Jeździłem trzysta ósemką z tym silnikiem i trzysta ósemka z tym silnikiem, pomimo że jest większa, naprawdę całkiem fajnie jeździ.
To zaraz się przejedziemy. Przyspieszenie od zera do stu dziewięć i sześć dziesiątych sekundy.
Możemy sprawdzić zero pięćdziesiąt.
Tak, to będzie zgodne z prawem. Prędkość maksymalna sto dziewięćdziesiąt. Uwierzymy na słowo, skoro redaktor Kamiński raczył to napisać, to na pewno sprawdził na drodze do Piaseczna.
Uwierzymy na słowo, tak.
E... Nie, przepraszam, napisał dane fabryczne. To, to nie, to nie musiał sprawdzać na drodze do Piaseczna.
To nie, to, to nie musiał sprawdzać.
A w środku, a w środku, jak to w nowych Peugeotach, ładnie jest.
Zaglądamy do środka. No jest bardzo ładnie. W starych też jest ładnie.
W nowych jest jakby ładniej.
Dlaczego?
Nie wiem, czy to wszystko jest praktyczne, a wręcz wiem, że jest niepraktyczne, ale powiem Ci, że jeśli chodzi, jeśli chodzi o design, to naprawdę chłopaki z P S A dają radę.
Mówisz o małej kierowniczce? Jest super. Jest mała kierowniczka, proszę bardzo.
No właśnie.
Jest jeden problem tutaj.
Jaki problem?
Że zegarów nie widać?
Że... Że...
Trzeba albo zrobić tak,
Oj tam, oj tam, ale kto, kto z kamerą siada za kierownicą?
albo tak.
Nie no, dobrze.
No właśnie.
Fakt jest faktem.
Bez kamery też nie widzę.
To prawda. Zgadzasz się z opinią redaktora Kamińskiego?
A napisał coś o skrzyni? Że powinni ją wymienić albo zrezygnować coś?
Skrzynia, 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 skrzynia.
Bo jak napisał coś o skrzyni, to tak.
Matka. Matkę możecie <laughs> pożegnać
Ech.
A ja...
machaniem.
I proszę pana, mniej entuzjastycznie można się wypowiadać o współpracującej z motorem pięciobiegowej skrzyni. Redaktor Kamiński jest kulturalny.
Jakie mniej entuzjastycznie?
Ty byś napisał, że jest do... Mm. A, re...
Do czterech liter.
A redaktor Kamiński, jako kulturalny młody człowiek, mówi, że mniej entuzjastycznie.
Nie no. Decydując się na...
To jest eufemizm, proszę pana. To jest, proszę pana, to, co ludzie zaczną doceniać za jakieś dwadzieścia lat. Modele bez tego nadają się wyłącznie na kurnik, a z tym na szklarnię.
A
<laughs> Jeśli chodzi o rozwiązanie to z oddzielnym panelem do sterowania klimatyzacji, to jest bardzo dobre rozwiązanie, dlatego że sterowanie ekranem dotykowym, który jest gładki, płaski i tak dalej, wymaga oderwania wzroku od drogi. Natomiast jeżeli mamy klasyczne przyciski, przełączniki, jak się już nauczymy, gdzie co mamy, a jak jeździmy samochodem dłużej, to się nauczymy, to możemy sobie przestawić klimkę, nie patrząc na panel, nie odrywając wzroku od drogi. Także to jest lepsze rozwiązanie niż sterowanie.
Dużo lepsze niż sterowanie z tego miejsca.
Przyzwyczajenia wymaga nisko umieszczona niewielka kierownica? Wymaga, wymaga.
Wymaga. Na początku wymaga, bo delikatny skręt
Materiały wykończeniowe mają dobrą jakość?
mają.
Mają. Szczera prawda.
W mieście samochód potrafi się zadowolić siedmioma litrami na sto, ale pod warunkiem, że korzysta się z trybu eko.
To ile to je palił?
sześć i pół.
Ty korzystałeś z trybu eko?
Uuu.
Nie no, dwie osoby z tyłu.
cztery li-, cztery litery mi się mieszczą, kolana jak cię mogę, natomiast głowa niestety nie. Powstaje pytanie, co ważniejsze.
Jak w każdym samochodzie tej klasy, no to proszę bardzo.
No proszę bardzo, sprzęt naszego filmowca.
Tak.
Trzy butelki wody, etui na okulary,
O, czekaj. Etui, etui.
milion dolarów. No, klasyczny punkt programu, proszę Państwa, wszyscy na to czekaliśmy.
Jest.
No i jest koło.
Bagażnik jako konkurentów, ani za duży, ani za mały. No taki jak w samochodzie tej klasy.
W sam raz.
No. Dobrze.
W tym segmencie to całkiem fajna propozycja, przyjemne auto,
Całkiem. No jeśli tylko pogodzicie się z ceną, która jest taka, jaka jest, to zawsze możecie kupić wersję trochę mniej wypasioną.
ale wtedy nie będzie taki przyjemny. Nie no.
Wtedy nie będzie taki przyjemny, bo te sto dziesięć koni z tych trzech cylindrów naprawdę
Z drugiej strony, jak sobie weźmiesz podobnie wypasione polo,
to będzie to kosztować. Ojej ja!
będzie brzydsze, a wcale nie tańsze.
I jeszcze trochę.